Cześć, mam na imię Adriana i witam Was na moim kanale Planterinka Plants and Garden. Dzisiaj lecimy na ratunek tej oto tutaj hojce. To jest Hoya pubicalyx Splash. Bardzo ładna hoja z takimi fajnymi ciapeczkami na liściach, ale niestety ma wełnowca. Także ja już z tym wełnowcem tak naprawdę ją kupiłam i ona od samego początku stoi u mnie tutaj na dole na stoliku w odosobnieniu. Cały czas jest izolowana, dookoła niej nie ma żadnych innych roślinek. I hojka ta była przeze mnie kilka razy, używałam alkohol, sypałam ten taki proszek owadobójczy do ziemi, gdzie była podlewana. Jeżeli jakieś są jajeczka czy cokolwiek, to powinno to nam wyginąć. No ale niestety w małych ilościach, ale nadal się te wełnowce mi pokazują. Także postanowiłam sobie dzisiaj wyjąć ją z dolniczki, wyczyścić jej całkowicie korzenie, dać ją do kąpieli, a w takim środku owadobójczym. No i przesadzić ją do nowej ziemi i zobaczymy, czy to nam po prostu pomoże. Także zabieramy się do roboty. Rozłożyłam sobie tutaj matkę do przesadzania, także poodpinam sobie teraz ją. Tutaj ma podpórkę, to wyciągniemy. To wszystko trzeba będzie dobrze umyć i zdezynfekować oczywiście. No i wyciągamy ją. Zobaczymy, co tutaj słychać. Co tutaj słychać? Wiecie co, w sumie na pierwszy rzut oka, jak patrzę w ziemię, to nie widać tych milis. Nie widać tych milis i ona nie ma tak bardzo zbitej tej bryły korzeniowej. Pokażę Wam tak troszeczkę bliżej. Tak to wygląda. No ale przesadzić się ją przyda. Lepiej być, żeby było bardziej bezpiecznie, co nie? Delikatnie sobie poluźnię tą ziemię.
Ma taką fajną, wilgotną ziemię i ona jest jeszcze w tej oryginalnej ziemi, w którą ja ją kupiłam. Ona tutaj rośnie z kilku sadzonek. Postaram się ją jak najwięcej oczyścić z tej ziemi, w której teraz jest. Widzicie, jak sadzonki? Takie małe sadzonki były włożone do jednej doniczki i to było sprzedane jako większa roślinka. Zobaczcie, ile ich tutaj jest. Zobaczcie. One wszystkie są po prostu, dzielą się. Nie są nawet ze sobą dobrze zrośnięte. Ale to dobrze, bo będę mogła ją po prostu dokładniej i bez problemu wyczyścić, ładnie umyć. Zobaczcie, jakie sadzoneczki. Niektóre nawet nie są tak za bardzo ukorzenione. Nie, w ziemi nie widzę żadnych wełnowców. Nawet jak jajeczka są, ale nie ma katastrofy, słuchajcie, nie ma katastrofy. Ja sobie teraz przeniosłam wszystkie te sadzoneczki do zlewu w kuchni i teraz każdą pojedynczą dokładnie będę po prostu myła wodą. I taką umytą sadzoneczkę rzucamy do kąpieli.
Ja z chęcią bym to zrobiła na zewnątrz, ale niestety u nas jest, słuchajcie, zimno. Nie może się coś ta wiosna przedostać. Ciągle po prostu te temperatury są takie jeszcze, czy trochę przymraża, także nie będę ryzykować katarem i znowu przeziębieniem. Wolę to zrobić w kuchni, pomimo tego, że zrobię sobie po prostu trochę więcej pracy, bo później trzeba będzie to posprzątać. No ale co się nie robi dla zdrowia roślinek? Ona pewnie w jakikolwiek sposób będzie mogła troszkę mi na te moje zabiegi odreagować i odchorować troszeczkę, ale powinno być dobrze. No najważniejsze dla mnie jest, żeby się w końcu tego wełnowca pozbyć, bo naprawdę gość jest męczący, gość jest męczący taki w domu. Pamiętajcie, że jak macie, to odosabniajcie swoje roślinki, żeby inne nie miały kontaktu, bo jak się to poroznosi dziadostwo, to później naprawdę jest problem, bo nie jest tak go łatwo wygonić. No ja tak jak mówię, plagi tutaj nie mam na tej roślince, jakieś tam pojedyncze sztuki mi się jeszcze pokazały, no ale ja się tak łatwo nie poddaję. Oczywiście zawsze można zresetować roślinkę, można pobrać szczepki, jeżeli jesteście zmęczeni, lepiej jest zlikwidować z małej roślinki czy z małej sadzonki, jak z większej. Wełnowce, one lubią się też umiejscawiać w takich szparkach gdzieś. Ja Wam pokażę troszeczkę bliżej, na przykład gdzieś tutaj, a pomiędzy listkami, na młodych listkach, tutaj jak jest łodyżka i listek, łodyga liścia, to tak sobie tutaj w te same kąciki wchodzą. Także warto zawsze tam po prostu zaglądać. No i młode, na młodych one też lubią bardzo młode właśnie listki. Potrafią się gdzieś na kwiatkach tak samo zagościć. No i pod liściami tak samo i gdzieś tam blisko przy samej ziemi, w jakichkolwiek zakamarkach one się po prostu tak jakby troszeczkę też chowają, wciskają. Ciaśniejsze miejsca, kąteczki też warto zwracać uwagę, czy właśnie się nie robi taka ta typowa dla wełnowca Taka biała pierzynka. Trochę namoczyłam, trochę sama się też wykąpałam. <laughs> Wszystkie sadzoneczki mamy już tutaj włożone, będą się kąpały. Ja je zostawię tutaj gdzieś tak na, myślę, 10-15 minut. Niech one się tutaj moczą, niech się kąpią. A ja w tym czasie posprzątam sobie, pozbędę się tej starej ziemi. Oczywiście wrzucę ją do osobnego worka i ciasno zawiążę i wyrzucę i dobrze umyję i zdezynfekuję sobie dolniczkę oraz tą podpórkę całą. No i przesadzimy ją do świeżej ziemi. Także do zobaczenia za chwilę. Gdy masz w domu kota, który koniecznie chce zostać ogrodnikiem, ona po prostu zawsze wszędzie musi być, gdzie coś się dzieje. Kiziaś, nasza panienka. Matka została już umyta, zdezynfekowana, czyściutka już jest sucha. No to teraz już mamy całą ekipę, wszyscy zainteresowani, co to jest. Teraz Piniuś tutaj sprawdzi. Po prostu mam całą ekipę pomocników do moich prac ogrodowych. No ja już przyszykowałam sobie wszystko, umyłam te dolniczki, zdezynfekowałam, wytarłam, tak samo matka jest przyszykowana. Umyłam także tą podpórkę, na której była zawieszona ta hoja i umyłam także, zdezynfekowałam tą osłonkę, w której znajdowała się ta dolniczka. Nie wiem, czy Wy znacie taką metodę. Zobaczcie, zanim będę wsadzała do dolniczki hoję, zanim wsypię ziemię, używam filtr do kawy, taki zwykły filtr do kawy na dno, żeby przez te duże dziurki nie przelatywała mi ziemia. Ja sobie zamawiam takie specjalne siateczki na Amazon albo na Temu, ale skończyły mi się, także filtr to jest też dobra sprawa. Można użyć także tego filtra do mniejszych dolniczek. Po prostu należy wziąć nożyczki i wyciąć dookoła kółeczko, tak żeby pasowało nam na dno.
dolniczki. Dobra, ja tą hojkę przesadzę do tej mojej Molly's Aroid Mix ziemi, ale najpierw przyszykowałam sobie tutaj ręczniczek, na który chcę, żeby po prostu te sadzoneczki troszkę mi się z tej wody przesuszyły. Sobie ładnie je tutaj poukładam, tak o, i niech one mi sobie tutaj obeschną, troszeczkę obciekną z tej wody. No mam nadzieję, że te moje zabiegi cokolwiek tej hojeczce biednej pomogą. Tak staram się je sobie układać. Te są krótkie, średnie, długie, także później jakoś je grupkami trzeba będzie po prostu włożyć z powrotem do tej dolniczki. Ta jest w ogóle taka bardzo malutka, także nawet chyba nie będę jej pchała. Spróbuję ją włożyć po prostu może do mchu i osobno ją troszkę więcej ukorzenić. Co ty, Piniuś, tutaj robi? Oni się tutaj ganiają dalej pod nogami, oba. No i dobra, ja sobie teraz tą wodę odsunę. Zwierzęta to są takie śmieszne, to co oni nieraz wyprawiają razem, to jest po prostu cyrk. Cyrk na kółkach. Troszeczkę se tak z góry ręczniczkiem papierowym poosuszam. No i super, no myślę, że jest gotowe. Włożymy sobie tutaj troszkę tej ziemi na dno. Ok. No i teraz postaram się te sadzoneczki tutaj ładnie wkładać. Te wyższe dam tutaj na sam środek. Ok, i teraz te małe po boczkach. Zdecydowanie łatwiej się to robi, jak są wszystkie razem połączone, a nie każda z osobno, ale damy radę, damy radę. Nie z takimi rzeczami sobie człowiek w życiu radził. Także podsypiemy tutaj, żeby nam się to tak trzymało kupy. Troszeczkę z drugiej strony. Ok, teraz sobie ją odwrócę i uzupełnię tutaj ten drugi boczek. Już prawie. Prawie jest, prawie jest.
To już jest ostatnie. Muszę zaraz tutaj pilnować, żeby dobrze je umiejscowić, żeby wszystkie korzonki były dobrze w doniczce i siedziały tam, gdzie trzeba. No po prostu moje zwierzaki dostały jakiegoś kociokwiku, po prostu tak tutaj latają mi. To chyba ta matka na nich tak podziałała. Chyba ta matka, chyba ta zabawa z matką. Tu już z każdej strony fajnie ziemię mam. Zaraz jeszcze troszeczkę postukam, żeby ona się, ta ziemia więcej tak mi ubiła. Jeszcze sobie tutaj w środek zajrzę, jak to wszystko wygląda. Ładnie, ładnie, ładnie wygląda. Ja myślę, że to na razie tyle mi z tej ziemi tutaj do niej starczy. Ja później jak będę podlewać i ta ziemia mi się troszeczkę więcej ubije w tej doniczce, to zawsze mogę sobie po prostu więcej tej ziemi tam dosypać. Włożę sobie teraz tą podpórkę. Ta hoja fajnie by wyglądała, żeby ją powiesić, bo zobaczcie, jak ona ładnie wygląda. Ale nie mam teraz takiego miejsca, żeby ją odosobnić i po prostu zrobić to tak, żeby nie była w okolicy innych moich roślin. Mamy motylki, także zgarnę sobie ją teraz, przypnę tutaj do góry. No i dobra, byłoby to na tyle z nią. Zaraz ją troszeczkę delikatnie podleję i wrzucę ją do tej samej osłonki i pójdzie na to samo miejsce, w którym stała u mnie tutaj na stole. Także za jakiś czas dam Wam znać, czy pomogły te moje zabiegi, czy będą pojawiały mi się jeszcze te mealybugs, czy się ich pozbyłam, czy jak, także dam Wam znać. A ja teraz dziękuję Wam serdecznie za to nasze wspólne walczenie z wełnowcem i zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków. Trzymajcie się słodziutko, niech się Wam zieleni, kochani, i dużo słoneczka Wam życzę, bo u mnie zbyt wiele go nie ma. Na razie, pa pa!